To sklejone z warstw jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Klejone naprzemiennie, ciemne drewno, jasne drewno, ciemne, jasne, ciemne.
Mhm. A jesteśmy w stanie określić, jakie to są?
Tu jest na pewno jawor, jawor.
Jawor.
Tutaj jest jesion, tak, a to jest bodajże wiąz, bo tak mi wygląda.
Mhm. Czy to ma jakąś funkcję, układanie w warstwy? Co, czy to wzmacnia jakoś śmigło?
Yy, jeśli jest więcej warstw, to śmigło potem ma mniejszą tendencję do odkształcania się, bo wtedy te warstwy zachowują się tak, jakbyśmy wzięli pięciu mężczyzn pijanych i wszystkich razem się chwyci, chwycą, jednego ciągnie tak, to drugiego tak, a razem idą prosto, prawda?
Mhm. <laughs> Aha. Aha, i wtedy tak. No jasne, w ten sposób.
W miarę. Więc, więc yy, czym więcej warstw, tym lepiej. No i oczywiście drewno musi być dobre, bo z samego jesiona drewno, yy, śmigło jest ciężkie. Najlepszym drewnem to w zasadzie jest jawor, kasztan. O, buk jest bardzo takim drewnem, który lubi się odkształcać, więc y, raczej się go nie stosuje. A można też zrobić y, śmigiełko z bardzo lekkiego drewna, topolowego, nawet sosnowego, to wtedy y, w napędach plecakowych no, no nie obciąża pilota.